Peppa. To mój mały brat George. To mama świnka. A to tata świnka. Świnka Peppa. Emily Słoń.
Peppa z przyjaciółmi idzie dzisiaj do przedszkola. Każde dziecko wiesza płaszcz na swoim wieszaczku.
Dzisiaj przybyła do nas nowa koleżanka, Emily Swan. Witaj, Emily.
Emily jest troszkę nieśmiała.
Kto pokaże Emily, gdzie ma powiesić swój płaszczyk? Ja. O, wystarczy jedna osoba. Peppo, może ty pokażesz Emily, gdzie ma powiesić płaszczyk? Dobrze, proszę pani. Każdy z nas ma swój wieszak. Ten jest dla ciebie, Emily.
Emily wiesza płaszczyk na wieszaczku, który wskazała Peppa.
Powiedz, Emily, co chciałabyś dzisiaj robić? Malować, lepić czy układać klocki? Nie jestem pewna. Może budować z klocków? A wy co wybieracie? Malowanie, lepienie czy klocki?
<laughs>
A niech to! Budowanie to dzisiaj zabawa dnia.
Każde z dzieci chce pomagać Emily.
Emily, trzeba wziąć klocek i postawić go na drugim. O tak.
Lepiej jest układać jeden koło drugiego.
Nie, tak stawiaj, Emily. Tak jest lepiej, Emily. Emily, rób tak. Rozumiem, że bardzo chcecie pomóc, ale może Emily pokaże, jak ona układa klocki. Nie jestem pewna, ale robię to chyba tak.
Emily jest mistrzynią w układaniu klocków. Czas na zabawę w ogrodzie.
Czy chcesz wyjść ze wszystkimi dziećmi do ogrodu? Tak, chętnie. Pokażecie Emily, gdzie się bawicie. Tak, pani Gazelo.
O tej porze Peppa z przyjaciółmi bawi się w przedszkolnym ogrodzie.
Nie złapiesz mnie!
Co za hałas!
Sprawdźmy, kto głośniej krzyknie. Dobrze, ja zaczynam.
To było dość głośne. Teraz kolej na Zoe zebrę. Teraz owca Suzy. I Dany pies. To było naprawdę głośne.
Moja kolej. Moja kolej. Moja kolej.
Peppa jest najgłośniejsza.
Chodź zjeść świniaka.
Moja kolej.
Świnka mielonka.
Prosimy, Emily.
Czekaj, bo może niech tu siądzie, bo nie będzie widział. Nie?
To może tu usiąść.
Wielkie nieba, to było głośne.
Świnka mielonka.
Zrób tak jeszcze raz.
Wiesz? Wiesz, że to się robi ze świnki? <laughs> Się cieszą.
Emily już nie jest nieśmiała.
Emily, czy chciałabyś pobawić się w moją ulubioną grę?
O Boże, <coughs> jak zimno.
Skakanie w błotnych kałużach. To też moja ulubiona gra.
Peppa uwielbia skakanie w błotnych kałużach. Emily też lubi skakanie po kałużach.
To wspaniała zabawa.
Madame Gazela też lubi skakać po kałużach. Wszyscy uwielbiają skakać w kałużach z błotkiem.
To już się chyba kończy.
Emily, czy podobał ci się pierwszy dzień w nowej grupie? Tak, pani Gazelo. Widzę, że zdobyłaś dziś mnóstwo nowych przyjaciół.
A potem będzie Masza.
Tak.
Chcesz Maszę czy teleczkę?
Dziś Emily jest moją nową
Masza.
No i dobra.
przyjaciółką. Emily jest też moją przyjaciółką.
Chyba nie będzie reklamy, wiesz?
Moją. I moją. I moją.
Jezus, jak mi gorąco.
Emily, a kogo lubisz najbardziej? Lubię Suzy i Daniego, i Zoe, i Rebekę, i Petrę, i Pepe.
Nie będzie reklamy, no.
Poziom głosów włosów.
Nie będzie reklamy!